Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, słonecznie i kolorowo. Dzisiaj przedstawię Państwu postać Korwina Milewskiego oraz historię jego znakomitej kolekcji. Hrabia Korwin Milewski, kolekcjoner, kawaler maltański, pisarz polityczny i podróżnik. Do historii przeszedł dzięki stworzeniu niezwykle wartościowej kolekcji obrazów współczesnych mu polskich malarzy. Korwin Milewski z nieomylnym instynktem rozpoznawał w artystach wyjątkowy talent i bez omyłki wybierał obrazy o najwyższych walorach i będąc przy tym szczodrym, ale i wymagającym klientem, nie mając ograniczeń finansowych, gromadził co tylko uważał za wartościowe i warte miejsca w jego kolekcji. Twierdził, że eksplozja nieprzeciętnych talentów artystycznych w okresie Młodej Polski już się nie powtórzy. Koncentrował się więc na polskich artystach, którzy studiowali w Monachium. Przecież studiował z nimi. W swych marzeniach chciał być jednym z nich. Milewski pragnął, by malarze polscy w szczęśliwy sposób połączyli swe narodowe właściwości z realistyczną sztuką szkoły monachijskiej. Jako koneser i esteta przyjaźnił się z wieloma z nich, często roztaczając nad nimi opiekę finansową. Był najwybitniejszym kolekcjonerem malarstwa polskiego swej epoki. Korwin Milewski podjął ważną i ambitną decyzję kolekcjonerską zgromadzenia galerii autoportretów polskich malarzy. Kolekcjoner chciał stworzyć poczet najważniejszych polskich twórców epoki. Galeria autoportretów powstała na wzór kolekcji Uffizich we Florencji, gdzie oglądać można własne portrety Belliniego, Rembrandta, Rubensa, Van Dycka czy Delacroix. Milewski zdawał sobie sprawę, jak ważną rolę dla kultury narodu są takie kolekcje. Wymogiem postawionym przez Milewskiego było, aby wszystkie wizerunki artystów miały być w tym samym formacie i tej samej pozie portretowanego. Każdy z twórców miał stać na wprost, w wielkości naturalnej, ujętej do kolan, z paletą w dłoni. Tylko Jan Matejko nie podporządkował się tej narzuconej konwencji, portretując siebie w fotelu. Korwin Milewski zgromadził blisko 20 dzieł, a wśród nich były dzieła autorstwa Teodora Axentowicza, Alfreda Wierusza-Kowalskiego, Tadeusza Ajdukiewicza, Juliana Fałata, Jacka Malczewskiego, aż dwa portrety, Aleksandra Gierymskiego, Wojciecha Kossaka, Wincentego Wodzinowskiego, Józefa Piotrowskiego, Franciszka Żmurki, Jana Styki i jedynej kobiety w tej wąskiej elicie, Anny Bilińskiej-Bohdanowicz. Portretu tego Bilińska nie zdążyła ukończyć. Schorzenia reumatyczne i ukryta wada serca spowodowały przedwczesną śmierć tej utalentowanej artystki.
Podziwiając tą kolekcję autoportretów, możemy porównywać przekaz artystów tej samej epoki, w tych samych kompozycjach i obserwować podobieństwa i różnice w oświetleniu, nastroju, kolorycie i dotyku pędzla. Milewski, dumny ze swej kolekcji, pragnął wspaniałomyślnie ofiarować ją polskiemu społeczeństwu. Prowadził negocjacje z władzami miasta Krakowa i Lwowa. Krótkowzroczność lub zawiść wśród władz miejskich nie przyniosły pozytywnych rezultatów. Urażony fundator wyjeżdża wraz ze zbiorami do Wiednia, gdzie w 1895 roku zorganizował wystawę, cieszącą się ogromnym zainteresowaniem. Odwiedził ją sam cesarz Franciszek Józef. Następnie prezentuje tą unikalną kolekcję w Berlinie i Monachium. Wystawy cieszą się ogromnym powodzeniem, zbiera znakomite pochwały i recenzje. Inną pasją hrabiego było żeglarstwo. Był świetnym żeglarzem, członkiem klubu żeglarskiego w Puli pod patronatem cesarza Franciszka Józefa. Od arcyksięcia Karola Stefana Habsburga kupił jacht nazwany Litwą, którym to rok w rok wypuszczał się w długie rejsy po Morzu Śródziemnym. Korwin-Milewski angażował się w sprawy społeczne. Należał do grona Wilnian, którzy zakładali pierwsze w mieście pogotowie ratunkowe i tą inicjatywę wspierał finansowo. Był założycielem i głównym fundatorem Polskiego Teatru na Puchalance w Wilnie. Hrabia Milewski był przedstawicielem pozytywizmu. Podtrzymywanie polskości postrzegał w kultywowaniu oświaty, gospodarki i kultury. Potępiał powstania narodowe, uważał, że nie mają one szans powodzenia, a tragedią jest kolosalna danina krwi kolejnych generacji, wyłącznie pogarsza sytuację Polaków. W roku 1905 hrabia od arcyksięcia Karola Stefana Habsburga z Żywca kupuje wyspę Świętej Katarzyny na Adriatyku u wybrzeży Chorwacji. Wznosi na niej wspaniały pałac według projektu krakowskiego architekta i malarza Teodora Talowskiego, który stanie się jego rezydencją i również tymczasowym domem dla jego kolekcji. Rewolucja bolszewicka, rozpad cesarstwa austro-węgierskiego i wystawny tryb życia hrabiego wpędzają go w poważne kłopoty finansowe. W 1922 roku Milewski przechodzi wylew krwi do mózgu, co częściowo go sparaliżuje. Podejmuje ostateczną decyzję, która pomoże mu w ratowaniu swojej tragicznej sytuacji. Postanawia sprzedać swą kolekcję polskiego malarstwa. To kończy się niepowodzeniem. Hrabia Ignacy Karol Karol Milewski zmarł w Puli we Włoszech 16 października 1926 roku. Pochowany został na cmentarzu w Rovigno, w Istrii, obecnie terytorium Chorwacji.
Jego serce zostało przewiezione do Wilna i umieszczone w grobowcu u stóp matki na cmentarzu na Rosie. Z tej tak wspaniałej kolekcji niewielka część trafiła do Muzeum Narodowego w Warszawie, stając się wizytówką Galerii Sztuki XIX wieku. Również kolekcję autoportretów nabyło muzeum za dziesięciokrotnie wyższą cenę w antykwariacie, niż była oferowana przez jej kolekcjonera. Obecnie wiszą one w korytarzu części administracyjnej muzeum. Większa część kolekcji jest rozproszona po całym świecie. Jestem niezmiernie rad, że mogłem przedstawić sylwetkę i osiągnięcia tego tak wspaniałego kolekcjonera. Zapraszam Państwa do odwiedzin muzeów i do podziwiania naszych rodzimych artystów. Dziękuję Państwu za uwagę. Do miłego!